Witam Was. Kolejny odcinek serii Jak rdzewieje i dzisiaj na podnośniku chyba już wkrótce, słuchajcie, Youngtimer Peugeot dwieście sześć. Chociaż to było produkowane bardzo długo, bo jak oni go zaczęli produkować w dziewięćdziesiątym ósmym, to któraś tam w ogóle z modyfikacji faceliftingu to dobrze w latach dwutysięcznych była skończona. Eee, no i co, taka dwieście sześć, tu mamy rocznik dziewięćdziesiąty dziewiąty, a więc auto ma, kurczę, no dwadzieścia cztery lata, a zaraz wejdzie w dwadzieścia pięć lat, wiecie, nie? Ma swoje przejechane, jest to benzyna tak dla ciekawskich. Nie wiem, od kiedy jest w Polsce, nie pytajcie się mnie, czy było w ogóle kiedykolwiek garażowane, czy nie. W każdym razie taki Peugeot. I zaraz sobie go sprawdzimy, jak taki Peugeot zrdzewieje, jak sobie radzi z korozją. Wiem, że wiele w nich już wyginęło niestety ze względu na korozję. Nie były to aż tak odporne auta jak renówki, no ale sobie sprawdźmy takiego Peugeota. Mamy tu ściągnięte koło przy okazji, więc od razu sobie, o, obejrzymy, słuchajcie, przednie błotniki. Ten błotnik, który jest tutaj nieuszkodzony, jest oryginalny. Zobaczcie, tutaj, kurczę, nie jest źle, bo ten rant jest w całości. Tutaj też, ale tutaj coś było uderzone, więc to się nie liczy. I jest fajnie. Jest dosyć duże nadkole plastikowe, które zasłania wnętrze auta i to też jest tego zaleta, ale nawet zobaczcie tutaj za tym nadkolem, o tutaj gdzie nie ma nadkola, słuchajcie, tu fabrycznie jakaś była, widzicie, była konserwacja i to nie rdzewieje. Nawet tutaj mamy takie łączenie blach, na przykład tak jak w Oplu to zawsze rdzewieje, to tutaj jest, no zobaczcie, bez rdzy, prawda? Przewód hamulcowy też jeszcze się całkiem, całkiem trzyma. Wszystko niestety oczywiście jest od błota, ale ja wam powiem, że nie wiem, czy to widać na filmie, ale to gniazdo MacPhersona, to one też było zakonserwowane. To widać, że tu jest jakiś baranek po prostu, albo przynajmniej jakieś malowanie, bo to tam nie ma rdzy. A naprawdę to wszystko fajnie y, wygląda. Tutaj początek złego już. E, Natomiast same progi, dół progu widzicie, no tutaj gdzie podnosimy, wiadomo, tam, tam, tam trochę powyginane, tego, to pouszkadzane, to jest, ale to jest y, uszkodzenie mechaniczne, ja bym powiedział. Coś tutaj ktoś robił, coś tutaj widać, ktoś próbował coś jakby podmalowywać czymś. No bo jakby ten, czy ten rant łączenia progów tutaj rdzewieje, to fabrycznie widać, że było zakonserwowane. Myśl, ale w sumie co, wiecie co, jak na dwudziestoczteroletnie auto nie jest źle, bo tutaj nie ma problemu z podnoszeniem samochodu, to jeszcze się trzyma kupy. Tutaj jest naprawdę zdrowe. Tak samo doły drzwi, no tu pewnie tutaj wiecie, no ten rant to zawsze gdzieś tam jest uszkodzony, chociaż tu widzę, że coś było poszpachlowywane. Ale drzwi nie są zardzewiałe. Zobaczymy sobie tylko na chwilę od... Tak samo rant jest elegancki. Tak samo tylne drzwi, zobaczcie, nie ma korozji. Rant drzwi od... Tak samo, wszystko fajnie. Okej, tyle nadkole. O, no nie, no tutaj to już się dzieje, tak? O, tutaj to się dzieje. Ale to wygląda, wiecie co? To wygląda tak, jakby ktoś próbował to zeszlifować i zeszlifował to i stwierdził, a nie, dobra, nie chce mi się i zostawię, niech rdzewieje. Taki, taki rost <laughs> zrobił. Dziwne to. Tak jakby to odpadło, nie wiem, nie wiem, nie wiem, co tu się wydarzyło w tym samochodzie, ale tak, że to jest odkryte, zobaczcie, blacha to jeszcze się trzyma, w ogóle, że to nie, nie zintegrowało. Co ciekawe, tutaj jest zdrowe. E, fabrycznie, zobaczcie, jest takie krótkie nadkole tutaj z tej strony. Tutaj już nie dali nadkola mniej więcej odtąd dotąd i tutaj znowu dali, o, no, będzie widać, i tu znowu dali nadkole. E, Nie wiem, ale jak tam się... Jaka tam jest, jaka tam jest dziura, zobaczcie. Ludzie, jaka studnia. No to żeby się błoto chyba... Znaczy, no czemu już nie dali tego plastiku, kurczę, słuchajcie, do końca? Żeby tam, żeby to się tam nie, nie rdzewiało. No ile to była tej oszczędności? No pewnie, no, no dobra, no wyprodukowano tego miliony, więc pewnie oszczędność wyszła w sumie jakaś, no ale kurczę, no to jest... I to jest takie trochę chamskie ze, ze strony producentów, wam powiem. No tutaj wiecie... Yy, okej, okay, sprawdzimy sobie tradycyjnie jeszcze tylnią klapę. Prawda? Nie rdzewieje. Dobra, idziemy sobie na drugą stronę. I nad kole i widzę, że to mniej więcej w tym samym miejscu rdzewieje. O, tutaj gdzieś ktoś, ktoś podmalowywał. Tam chyba zapomniał. E, czyli tutaj, czyli jakby rdzewieje góra nadkola. Rdzewieje góra nadkola. Tutaj troszeczkę już na końcu też musiało rdzewieć, bo ja mam jakiś pomalonek. I tak samo nadkole mamy tu. Czyli nadkole zasłania... O, i tutaj. Dwie trzecie nadkola plastikowe to jest zasłonięte, a reszta nie. Nie no, kurde, genialne, ja wam powiem. Tu już nie będę otwierał drzwi, ale powiem tak, że drzwi są zdrowe, czyli drzwi się trzymają, podejrzewam, że... No i dół progów, no to tak, wiecie. No jeszcze to się idzie za to podnosić, więc nie jest źle, tak? Przedni błotnik, tam gdzie jest nieuszkodzony też się trzyma, no reszta, reszta jakichś uszkodzeniach to to nie mówię, tak? Bo to, to, to są inne sprawy, ale potem wszystko się jakby kupy trzyma. Dobra, schodzimy na dół. Jesteśmy pod Peugeotem. Peugeot nie ma takiej całego wózka, o tak byśmy to chyba nazwali. O, tu mamy rurę <laughs> wydechową, będzie wymieniana. Tylko jest taki, taka mała rama, ale zobaczcie, kurczę, ona się trzyma, zobaczcie. Jak sobie porównamy to do Alfy, albo na przykład do niektórych innych samochodów, wiele, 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 wiele nowszych, to zobaczcie, to praktycznie nie jest w ogóle pordzewiałe. Taki mały Peugeot. I to, to im się udało, prawda? To im się udało. Silniczek jak silniczek, nawet nie jest taki nie za bardzo spocony. No to jest benzynka. Podłużnice. No zobaczcie, kurczę, jak to ładnie wszystko wygląda. Ej, tu, ja wam powiem, o tutaj troszeczkę jest, tu i tutaj taki, taki jest jakiś uchwyt, że to musiało być słabo pomalowane, ale no nie wiem, czy to będzie, ale tu mamy kawałki podłużnicy, zobaczcie, i to nie jest pordzewiałe. No tu jakiś, ale jakbyśmy to porównali do dwudziestopięcioletniego Forda albo Volkswagena. No dobra, idziemy dalej. Zejścia podłużnic, tak dalej, zobaczcie. Zdrowizna tutaj. Tutaj wiadomo, gdzieś tam jakiś korek pewnie był wypadł, no i tutaj zaczyna się już pojawiać korozja, bo tu nie jest tak, ale tutaj gdzie jest fabryczna konserwacja, to wszystko się trzyma elegancko. Tutaj tak samo mamy taki element, który teoretycznie powinien na przykład rdzewieć, bo jest taki niefortunny, ale nie, to się trzyma. Nawet ta osłona od tłumika jest elegancka. Tak samo tutaj, o, tu widzicie, takie korki powinny być. No, ale nie, no podłużnice, podłoga. Ej, no szacun. Jesteśmy w tej chwili już za tym elementem. Słuchajcie, jeszcze sobie podłogę sprawdzimy, podłużnicę. Tutaj taka jest druga jakby podłużnica, to się tak rozchodzi, ale też tutaj jest wszystko eleganckie. Powiem wam, że to jest szacun. Natomiast o wiele gorzej wyglądają progi. Jak sobie to... O. Od spodu, no i, i dalej do tyłu. Tym jest gorzej, jak widzimy.
Tutaj nie, nie wiem, czy to, czy to jest fabryczne, czy tutaj nie było coś robione. Wiecie co? Nie dam głowy. Nie dam głowy, ale może to jest... A, wątpię, żeby jakieś wielkie naprawy ktoś robił w tym samochodzie, ale tutaj już jest takie... Lepiej to zostawić. Chociaż tutaj to, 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 to się trzyma, bo o, na przykład tutaj zobaczcie, to zawsze te nogi z tyłu pasażerów to rdzewieje w wielu autach, a to widać, że to było, tutaj był baranek dany i tutaj też jest taki, tylko że cieńszy baranek i tak za bardzo nie rdzewieje, tu coś się pojawia, no ale dobra, no to dwadzieścia cztery lata, tak? <clears throat> Zobaczcie, tutaj tak samo, czyli tu nie rdzewieje po prostu. Tu jest elegancko, prawy próg, no to mówię, od wewnątrz go bierze tak samo, no i tą końcówkę też tutaj widać bierze, tutaj, nie? Ale to nie jest złe. To nie jest złe, no, no mówię, jak na ten wiek, bo trzeba brać poprawkę, tak, gdybyśmy mówili o Peugeocie, który ma na przykład od czternastoletni, byśmy na to patrzyli, jak auto czteroletnie i tak dalej, ma dwadzieścia cztery lata, więc na dwadzieścia cztery lata, to wiecie, jakby, jakby to był Ford. <laughs> Dobra, idziemy sobie dalej. Tu mamy jeszcze klasyczną francuską beleczkę nieszczęsną. Ja wiem, że zaraz powiedzą niektórzy, że o, to super rozwiązanie było. Może jak było nowe, to było super, tak? Tylko że i tutaj, i tutaj nie ma rdzy. Zobaczcie, tu jakaś tu osłona trochę, no żeby naprawdę coś znaleźć. Zobaczcie, tu nie ma rdzy. Tutaj jest takie, o. Tu mamy tylne podłużnice, a i tutaj niestety. No tu niestety go zżarło. Co tu się wydarzyło? Czy tu nie było konserwacji? Być może. Yy, no miejsce, które na pewno chlapie, jest wiadomo, z tłumików i tak dalej, z kół. E, tutaj za tłumikiem pewnie, wiecie, ciepło od tłumika, jakieś zachodzą reakcje, no i tutaj fatalnie, tak? Tutaj to wygląda źle. Bo ta podłoga na przykład się trzyma, zobaczcie, tak samo podłoga, nawet ten rant taki, co tam jest tu, o tabelka. Będzie widać? To znaczy tam nie jest zardzewiałe to. Czyli tutaj po prostu coś poszło i nie tak, bo na przykład, o, tutaj jest trochę rdzy, takie, a to jest, to jest takie miejsce, no tutaj na pewno błota, błota się pełno, prawda, osadza. Ale tam, o, tam nie jest zardzewiałe. To jest belka. I ta prawa podłużnica też się trzyma, tu gdzie jest hak do holowania, nie. Tutaj wszystko, i to zobaczcie, i tam dalej. Czyli powiem wam, że tutaj coś, nie wiem, czy tu było coś uderzone, czy co tu się stało, czy dlatego, że z tej strony jest tłumik i mówię, jakieś reakcje zachodzą, że ciepło. Trudno mi powiedzieć, ale to, to jest tutaj element y, wadliwy. Na pewno. A tak poza tym, koło zapasowe mam podwieszone, więc tego sobie do końca nie sprawdzimy, ale powiem wam, że ta podłoga jest dobra. Tutaj tak wytrzymałem, tutaj to, to naprawdę, kurczę, dwadzieścia cztery lata, naprawdę nieźle to wygląda. Zbiornik jest plastikowy, więc się nie rozpuści od E dziesięć. <laughs> Także nie jest źle. Ja powiem, powiem wam, że nie jest źle. Ja się spodziewałem, że będzie gorzej. Oczywiście wiadomo, że to nie jest jakieś auto perspektywiczne bardzo, bo, bo jakby rdza tych progów tutaj, no to wyjdzie, tak? Tutaj no to mamy tam tą dziurę z tyłu, tutaj rdza tych progów to wyjdzie, ale nie jest, nie jest najgorzej, słuchajcie, jeżeli chodzi o Peugeota. Hmm. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie filmik z cyklu Peugeot dwieście sześć auto na dojazdy do pracy. Taka mój test, ocena. Czy byście chcieli obejrzeć taki e, filmik? No, jeszcze musiałbym oczywiście to auto dostać na taką przejażdżkę i nagranie filmu. Na razie to tyle, ja wam dziękuję za oglądanie. No i sami ocencie Peugeota, napiszcie. Może mieliście takiego Peugeota kiedyś. E, jakie są wasze wspomnienia. Pozdrawiam, cześć.